Pewnie dużo stracha napędziliśmy gospodarzom. W opinii faworytów byliśmy outsiderem i chłopcami do bicia w tym meczu. Okazało się, że nie, że stworzyliśmy fajne widowisko. No szkoda, że nie zwycięskie.
Rodziło się to wszystko naprawdę w bólach. Dużo, dużo rzeczy oczywiście mamy do poprawienia, ale cóż, no, trzeba już w tej chwili planować, co zrobić dalej, żeby ta nasza forma tylko i wyłącznie rosła. Zostały 2 punkty w Toruniu i to jest najbardziej istotne dla mnie. Wszyscy widzieli, że jeszcze sporo mamy do zrobienia, jeśli chodzi o odkrycie wszystkich tajemnic, które po lekkiej zmianie, kosmetyce naszego toru mamy do odkrycia.
No tak ustawiliśmy skład, żeby był zbilansowany tak, że myślałem, że Torunianie troszeczkę inaczej, ale to chyba mi się wydaje, chyba trochę się przechytrzyli, bo ustawili parę taką dość, można powiedzieć, mało doświadczoną, na której można było punkty robić, choć odnieśli połowiczny sukces i to duży sukces, może nie połowiczny, bo Wiktor Lampart wygrał z Martinem Vaculikiem i to był ten może moim zdaniem języczek uwagi, który zadecydował o takim, a nie innym wyniku, bo być może reasumując byłby remis albo niewielka nasza przegrana.
Patryk startował przede wszystkim z kontuzją po tym zdarzeniu z Thompsonem. 2 rozcięte palce, które zostały zaklejone, żeby nie leciała krew, stąd też czucie w dwóch palcach było z pewnością słabe. Także na start z kontuzją jestem bardzo zbudowany jego postawą. Okazało się, że mecz ligowy to jest zupełnie coś innego jak turnieje i sparingi. Paweł Przedpełski, kolejny zawodnik, który również potwierdził to, że to, co było wcześniej, to już nie ma zastosowania w lidze. No a tutaj powiedzmy formę Lamberta i Emila możemy być spokojni i myślę, że z każdym kolejnym spotkaniem będzie tylko lepiej.
Pfeiffer jest zawodnikiem, no każdy jest ambitny, można powiedzieć, ale u niego to jest wszystko poukładane i w domu, i w życiu zawodowym. Miał pewien problem tam z mechanikiem, zaraz szybko znalazł drugiego, bardzo dobrego. Myślę, że chłopak po to został sprowadzony i wie, jaką szansę dostał i pasuje przede wszystkim do tej drużyny charakterologicznie, a jego podejście i pracowitość no powoduje to, że i talent, który ma, bo nie oszukujmy się, to też jest startowiec, potrafi biegi też wygrywać na torze obcym i oby było tak dalej, bo wierzę, że się nie zachłyśnie tym. Jestem zadowolony z Oskarów i z Oskara Palucha, który potrafił fajnie powalczyć i punkty zdobyć.
Zrobiłbym tak samo, bo znam wynik, tak? A więc znam wynik przede wszystkim Wiktora i oczywiście Po meczu można by było się zastanawiać, jak to by można było inaczej ustawić. Ale ja swoją decyzję argumentuję tym, że widziałem, jak Wiktor startował w sparingach, to raz. Dwa, jak przez 4 okrążenia ofensywnie pokonuje okrążenia. Stąd też wierzę, że z Wiktora będziemy mieli bardzo dużą pociechę. To był jego pierwszy mecz w gronie seniorów. Jeżeli cofnąłbym się pamięcią, no to niewielu juniorów, którzy przechodzili właśnie do wieku seniora, potrafiła sobie od razu radzić w tak dobrowym towarzystwie. Także uważam, że w Wiktorze jest spory potencjał, tak samo w naszym zespole i będę do końca wierzył w naszych zawodników. Mateusz rozwija się, widzieliśmy to już w trakcie meczy sparingowych. Potrafił wytrzymać ciśnienie, stąd też tu również formacja juniorów. Uważam, że te 2 punkty Lewandowskiego też napawają optymizmem, jest to 5 punktów, a więc to jest już coś, to nie jest 0 czy 2. Także tutaj pracujemy dalej, ta pogoda już dzisiaj była troszkę inna, trenowaliśmy w środę i wczoraj. Niewiele to miało zastosowania w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o ustawienia motocykli, ale chłopacy z pewnością pokazali, tak jak już wcześniej powiedziałem, charakter i to jest najbardziej istotne.
Szkoda punktów Mateusza Bartkowiaka, bo dwa takie babole zrobił, trochę pokantował i po punkciku stracił. I teraz reasumując, co by było gdyby, no ale to jest żużel, bardzo szybko wszystko leci. Nie był wolny, źle jechał. Nie był wolny.
Czyli ta wolna, ta prędkość wynikała z jazdy, tak?
Ta prędkość wyjechała z jazdy. Później może oczywiście jakieś tam drobne korekty by się przydały, ale no przynajmniej to, co my żeśmy rozmawiali, to jednak no troszeczkę no, za bardzo się napalił z tego, co wiem i z nim rozmawiałem, go pocieszałem. Nie, to jest pierwszy mecz, cało i zdrowo to jest pewien atut, pewien plus i to duży, a liga się dopiero zaczyna. Będziemy wszyscy jako kolektywnie pracować na wynik zespołu, który by zadowalał i poszczególnych zawodników, i też i kibiców, i włodarzy klubu. Po prostu trzeba dać zaufanie tym zawodnikom. Po to jest Oskar Pfeiffer, po to dostał Wiktor Jasiński szansę, bo moja filozofia polega na budowaniu zawodnika, przygotowaniu do tej roli, a nie tak rzucaniu z biegu na bieg, bo kto, czy z meczu na mecz ktoś zawalił, długo ławka rezerwowa. To nie jest piłka nożna czy inna gra zespołowa, żeby szachować. Musi być pewien czas na adaptację, pewien czas na sprawdzenie wartości zawodnika, a później można próbować jakieś roszady. Na razie myślimy o tym sezonie i o najbliższym meczu, który nas czeka z Grudziądzem, bo też to nie będzie łatwy mecz.
Jak to mówi się, teoria nie zawsze idzie z praktyką. A jak będzie dalej, no będziemy starali utrzymać się ten klimat, ale samym klimatem się nie wygrywa. Zawodnicy muszą być świadomi tego, że na ich barkach jest bardzo duża odpowiedzialność, to są duże pieniądze, duże oczekiwania, jesteśmy multimedalistami i to też zobowiązuje bez względu, czy jedziemy w takim, czy innym składzie. Mówię tu, że już nie ma Bartka Zmarzlika. To trzeba po prostu zresetować się. Jest zespół, który sobie zbudowaliśmy i ten zespół ma określony wynik osiągnąć.